Dzień dobry szanownym paniom, witam serdecznie. Dzisiaj miałem nie pokazywać, ale powiem paniom, że te dwa zamówienia są szczególne. To jest zamówienie dla pani Beaty i mamy tutaj przede wszystkim przepiękne sowy. Także przypuszczam, że piękne rzeczy również sowowe z tego powstaną. No piękne po prostu. Dobra, to mamy jedno. I już pokazuję i objaśniam zamówienie drugie. Tu znowuż mamy prócz takich figuśnych herbatek przepiękny zestaw kotów. Znaczy no, widzę, że tu i konie są, nie? Jakaś książka. <clears throat> O, i tutaj znowuż przepiękne kociuszki. No i to dla pani Beaty to zamówienie. A jako że jesteśmy sklepem z serwetkami, więc również przypominam, że <laughs> mamy w sprzedaży serwetki, a to jest jedno z zamówień naszych zagranicznych klientek kolekcjonerek, które są zamawiane chyba tylko i wyłącznie do, do własnej satysfakcji, do podziwiania pięknych, fajnych wzorów, czy do pokazywania, no takie po prostu kolekcjonerskie piękności. Proszę zobaczyć. One są przeważnie w śladowych ilościach na naszej stronie. Ultra rarytasy. No, ale też i ostatnie nowości, także normalnie ze strony zamawiane. Tak dla przypomnienia.
To, to są z, z ostatnich wrzutów. I tutaj znów rarytaski, kolekcjonerskie wzory. No i elegancko.